To, co mówisz, zmienia sposób twojego myślenia i postrzegania świata. Inaczej będziesz postrzegać koleżanki, jeśli będą one w cudzysłowie dupeczkami, foczkami czy laskami, a inaczej będziesz o nich myśleć, gdy będą to kobiety czy panie. Inaczej pomyślisz o sprzedawcy, gdy będzie ci coś próbował wciskać, a inaczej, gdy będzie twoim doradcą. Co innego myślisz o pieniądzach, gdy bogaci to złodzieje, cwaniaki, kombinatorzy, a same pieniądze w cudzysłowie szczęścia nie dają, a inaczej, gdy pieniądze to narzędzie do lepszego życia, gwarant bezpieczeństwa i rezultat ciężkiej pracy. Co innego pomyślisz o sobie i swoim otoczeniu, jak w pracy co drugie słowo to ku i hu i ogólnie to prze... No właśnie. A co innego, jak zamiast zapychać dialog takim wulgarnym warczeniem na rzeczywistość, przeprowadzisz realną dyskusję używając słów, które mają wartość. To, co mówimy, zmienia sposób naszego myślenia i dzisiaj pokażę Ci, co możesz z tym zrobić. Czy to, co mówimy, naprawdę zmienia nasze myślenie? Czy to raczej myślenie zmienia ostatecznie to, co mówimy? To trochę dylemat jak z tym, co było pierwsze, kura czy jajko. Ewolucjonista jednak zna właściwą odpowiedź. Pierwsze było jajko. Obserwując przez wiele lat, jak ludzie się komunikują, ucząc się przemawiania, mediacji, kultury bezprzemocowej, obserwując i ucząc innych kultury języka, twierdzę jedno. Zmień swój słownik, zmienisz swoje myślenie. Nawiązuje do tego istniejąca w świecie naukowym od ponad sześćdziesięciu lat hipoteza Sapira whorfa, inaczej nazywana prawem relatywizmu językowego. Mówi ona o tym, że nasz ojczysty język utrwala nasze myślenie oraz jakie problemy mogą wyniknąć na płaszczyźnie zrozumienia pewnych pojęć między różnymi kulturami. Zobrazuję Ci to pewną opowieścią o nas, Polakach. W języku polskim mamy bardzo wiele słów związanych z biedą, a niewiele z bogactwem. Bycie bogatym to w wielu kręgach nadal wstyd, wychylenie się ponad przeciętną, wzbudza podejrzliwość, zazdrość, niezdrowe emocje, potrafi bardzo szybko wykluczyć bogacącego się sąsiada z kręgu znajomych. Bogaty to ktoś obcy, kto w sposób niezrozumiały, bo inny niż reszta, dotarł do lepszych efektów finansowych. Miałem niedługi epizod w swoim życiu, kiedy szkoliłem ze sprzedaży i sprzedawałem panele fotowoltaiczne, takie jakie montuje się z reguły na dachach domów. Jak się pewnie domyślasz, główny klient to mieszkaniec domów na obrzeżach miasta lub poza jego granicami, w okolicznych wioskach. To nie był długi epizod w mojej karierze, ale nigdy nie nasłuchałem się tak wielu historii o tym, jak sąsiad sąsiadowi potrafi być wilkiem, jak jeden na drugiego nasyła kontrolę, anonimowe donosy, no i ogólnie robią sobie pod górkę. Oczywiście zawsze to ten bogacący się miał na wiosce pod górkę, przestawał być w cudzysłowie swojakiem.
Mamy w naszym kraju językową kulturę biedy. Robienie rzeczy jak bogaci to coś wstydliwego, dziwnego. Jeśli chcesz się przekonać, spróbuj wtrącić w normalnej dyskusji podczas rodzinnego zjazdu, że masz gosposie, że przychodzi do ciebie, do domu osoba do sprzątania. Założę się, że większość komentarzy to będzie niedowierzanie, zniesmaczenie i dopytywanie, że co, nie masz dwóch rąk, żeby samemu sobie posprzątać? No tak, bo bogaci to z reguły jeszcze i leniwi, i naiwni, bo za wszystko przepłacają. Wszak po co gosposia, skoro można samemu sprzątać? Po co ekipa budowlana, skoro dom można postawić połowę taniej samemu? Po co elektryk, skoro samemu pociągniesz kable przy podłodze? Po co zmywarka, skoro możesz sam pozmywać? W swoim życiu spotkałem się z tym aż za często. Za językiem idzie myślenie. Jestem ciekaw, czy w swoim otoczeniu doświadczyłeś podobnego zjawiska. Wracając jednak do tej historii Polaków. Ekonomiści i historycy dopatrują przyczyny tej naszej językowej biedy w fakcie, że wyzwolenie Polski jakieś sto lat temu było organicznym i oddolnym buntem ludzi biednych, którzy zachowali własną państwowość. W świetle tego buntu postawa ówczesnej arystokracji i bogatych Polaków była raczej ostrożna i ugodowa, bardziej dbająca o interesy swoje niż o interes narodowy. Stąd też bogactwo stało się tożsame z odejściem od polskości, z pewną zdradą ideałów, służeniem ponadnarodowym interesom bardziej niż interesowi narodowemu. Ta silna teza jest w pewien sposób realizacją hipotezy Sapira Whorfa. W dużym skrócie prawo relatywizmu językowego mówi dwie rzeczy. Pierwsza, że to, w jakiej kulturze językowej się wychowujemy, będzie wyraźnie wpływało na to, jak postrzegamy otaczający świat i nie możemy od tego uciec. To tak zwany determinizm językowy. W tym wypadku w kulturze językowej, gdzie bieda jest cnotą. Druga, że różnice między systemami językowymi będą wyraźnie wpływały na różnice między kulturami i powodowały trudności w komunikacji. To tak zwany relatywizm językowy. W tym wypadku ktoś z zewnątrz może kompletnie nie rozumieć naszej zaszytej w języku skromności. Nasza narodowa, w cudzysłowie, pochwała biedy jest głęboko zaszyta w naszym języku. Bardzo łatwo zobrazować to można na przykładzie tego, jak sportowcy się wypowiadają, jak nastawiają się do zawodów, jakiego języka używają przed olimpiadą czy mistrzostwami. Jeśli spojrzymy na wypowiedzi polskich sportowców, a sportowców amerykańskich, to zrozumiemy, że zestawiamy język walki, konfrontacji sportowej, rywalizacji i ambicji z naszym rodzimym językiem skromności, przypadku, zakładania z góry, że może się nie udać, niewychylania się, wstydzenia się za wyniki. Gdy czytasz dowolny wywiad przed dużymi mistrzostwami, polscy sportowcy z reguły mówią o tym, żeby wygrać pierwszy mecz, pierwszy bieg, żeby wyjść z grupy, a potem się zobaczy, że jak Bóg da, jak szczęście dopisze, jak kondycja dopisze, jak przeciwnicy pozwolą, jak trafi się dzień, że zobaczymy. My, słuchający tego, nie czujemy wtedy żadnego dysonansu. Tak, to język dostosowany do oczekiwań. Mamy takie wewnętrzne poczucie, że to spójne z rzeczywistością. Wszak można skręcić kostkę, no i klops. Ale byliśmy też na to przygotowani, nie pompowaliśmy tego balonika, przegrali, no i wszystko wiadomo, można się rozejść. Też tak masz? Ja mam takie wewnętrzne poczucie spójności języka polskich sportowców z nadchodzącą sportową mizerią. Na szczęście są też od tej zasady wyjątki.
Gdyby w taki sam sposób wypowiadali się amerykańscy sportowcy przed olimpiadą, ludzie ze zdziwienia przecieraliby uszy. Tam jest prosta droga. Jadę po to, żeby wygrać. Jeśli nie wygram, to znaczy, że słabo się przyłożyłem. Nie jadę po to, by, w cudzysłowie, wyjść z grupy. Jadę, żeby przynajmniej zająć miejsce na podium. Jadę, by przynieść dumę moim rodakom, moim rodzicom, mojemu mentorowi oraz żeby osiągnąć najlepsze wyniki. Robert Lewandowski, jeden z większych sportowców obecnych czasów, szalenie medialny, jeszcze u szczytu chwały, osiąga wyniki niebywałe co sezon, bije rekordy, jest atletą z najwyższej półki. Wystarczy jednak, że mu się noga powinie, że zrobi to samo, co robi większość innych polskich napastników co mecz. Nie strzeli gola. Uuu, wtedy zaczyna się orkiestra drwin i hejtu. Naskakiwanie na tego, który jest numerem jeden od tylu lat. Zamiast chwalić, wspierać, cieszyć się z gwiazdy, która daje powody do dumy, jest wzorem, także z finansowego punktu widzenia. Wszak potrafi wykorzystać tą niebywałą szansę, którą otrzymał pracując w bardzo wysoko opłacanej branży i obecnie dba o to, by zabezpieczyć swoją przyszłość. Robert Lewandowski na tylu polach jest wzorem do naśladowania, a jednak zawistny język towarzyszy każdemu internetowemu artykułowi na jego temat. Ktoś powie, zresztą Robert też, e, nie przejmuj się, coś tam sobie frustraci piszą. Jasne, to może nas nie tykać, jego też, ale bezpośrednio tyka tych, którzy takim językiem się posługują. Kultywuje się w narodzie sposób myślenia nastawiony na porażkę i biedę. A to nie jest jedynie garstka internautów. Tak myśli naprawdę sporo osób. Niestety przez adaptację jeszcze więcej osób przejmuje ten styl mówienia i myślenia od takich sfrustrowanych internautów i koło się zamyka. Badania mówią nawet o sześćdziesięciu czterech procentach Polaków między dwunastym a dwudziestym czwartym rokiem życia, którzy zmienili swoje zdanie pod wpływem negatywnych opinii w internecie. Hipoteza Sapira Whorfa nie jest żelazną prawdą naukową. Językoznawcy od wielu lat się o nią spierają, gdyż bardzo ciężko o skonstruowanie dobrych badań przy tak złożonym polu badawczym, u podstawy którego leżą mnogość języków, kultur i sposobów myślenia. U filozofa Daniela Dennetta przeczytałem ważną myśl, że język i myślenie współistnieją w nierozerwalnej zależności. Większość badaczy zgadza się, że w pewien sposób to, jak mówimy, sprawia, jak myślimy. Jednak sami badacze skupiają się na przykład na słowach nieistniejących w danych językach, które sprawiają, że dana kultura postrzega inaczej dane zjawisko. Na przykład w języku mandaryńskim jest określenie lao, oznaczające szacunek dla starszych. W naszym języku nie ma jednolitego słowa na to określenie, więc badacze dociekają, czy osoby wychowane w kulturze języka mandaryńskiego inaczej postrzegają seniorów. A jeśli inaczej, to czy jest to wynik posiadania oddzielnego słowa na to konkretne zjawisko? Ja jednak szukam połączeń w prostszych miejscach, bardziej oczywistych. Przestań określać kobiety dupeczkami, a w konsekwencji możesz w końcu znaleźć partnerkę spełniającą definicję prawdziwej kobiety. Dziewczyny, jeśli ktoś was określa dupeczką, to jak o was myśli? A jeśli sobie na to pozwalacie, to co same o sobie myślicie?
To, co mówimy, kształtuje to, co myślimy. Jeśli więc mówisz, że twój szef to złodziej i wyzyskiwacz, który dorobił się na kombinatorstwie, a twój kierownik jest kierownikiem tylko dlatego, że podlizywał się temu pierwszemu, to odpowiedz sobie na pytanie, jak miałbyś awansować używając innych metod? Czy takie mówienie nie blokuje twoich ambicji o potencjalnym awansie zawodowym? Jeśli sąsiad kupił sobie panele fotowoltaiczne, to czy ukradł na to pieniądze, czy może jednak coś jest nie tak z twoim planem finansowym, a nie jego cwaniactwem? Zwracaj uwagę na to, co mówisz. To, co mówisz, kształtuje twoje myśli, a to kształtuje twoją samoocenę i może zmienić twoją rzeczywistość. Jeśli chciałbyś zobaczyć hipotezę Sapira Whorfa w pełnej artystycznej realizacji, polecam ci świetny film science fiction z dwa tysiące szesnastego roku Arrival, polski tytuł Nowy Początek. Zrozumiesz w trakcie seansu, co to znaczy zmienić sposób postrzegania świata, zmieniając język, jakim się posługujesz. Życząc ci najlepszej zmiany językowej, dziękuję za twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć!